Do służb w Polsce, do policji Chciał, chciałbym, chciałbym zgłosić przestępców. Siedzą, siedzą w mediach. Wszyscy terroryści to media. Także chciałbym, abyście pojechali. No i jak widać w tytule, ci tam z Wiejskiej. Także do wszystkich służb w Polsce i nie tylko w sumie. Zgłaszam największych przestępców w Polsce. Mieszczą się, ja nie wiem, gdzie T V N ma siedzibę, ale zgłaszam przestępców, największych terrorystów. Pojedźcie do siedziby T V N-u. W sumie czekajcie, która jest godzina? No nie, nie, Polsat nie, nie ma wiadomości. Nie. Czekajcie do Polszmatu. Czekajcie, o, państwo, o, patrzcie państwo, patrz. No, tu macie przestępców, bo nie mówią tego w sumie, co by powinni, nie, ale ciągle straszą, ciągle straszą, o, o, tu są przestępcy, tu są przestępcy, te media, no, tak, dwa lata niż, ten niszczyli, zamykali wszystkich w domach, a teraz wsparcie dzieci, tak, i to z tych mediów straszyli, także i tu jeszcze to też, ale tutaj niby więcej prawdy mówię. Także do wszystkich służb w Polsce zgłaszam przestępców, do tych, na te Woronicza i te inne adresy. No jedźcie po tych terrorystów i jak będziecie jechali po nich, bo oni są w większości w Warszawie, podejdźcie, podejdźcie od razu do, yy, pod ten okrągły budynek, ten, co wygląda jak, jak yy, cyrk, o cyrk yy, w Warszawie, chyba ulica Wiejska i tych też. Łączcie wszystkich razem, po co mają nam yy, truć dupę, bo no żyją z naszego, nie? Zarabiają, to okradają nas. Sam powód, nie? Zamiast straszyć powinni działać, a naród, nie wiem, uspokajać, że będzie dobrze, nie? A od pięciu lat mamy tylko straszenie. Także yy, złapałem, widzicie, naocznie, codziennie straszą, codziennie. Dołączcie do tych, yy, tych, co wysyłają jakieś kary, yy, mandaty, yy, tych Straż Miejską, nie, yy, tych komorniki, nie komorniki, ci, yy, co rachunki wysyłają, no i wiecie, swoich też zamknijcie, nie? Bo wy też tam ponoć przestępców macie, nie? Także do wszystkich służb na całym świecie pozamykajcie się, dajcie ludziom żyć. Yy, nie, nie, we łbach nie mieszajcie, że ruskie są winne wszystkiemu.
Także n- trzymajcie się, trzymajcie się, miłego. Zgłoszenie to ja, Jarząbek. Trzymajcie się.